To jest kwadrans na angielski, lekcja trzysta osiemdziesiąt pierwsza.
Ten odcinek powstał dzięki wsparciu finansowemu patronów i patronek.
Możesz także dołożyć swoją cegiełkę na patronite kropka pl ukośnik kwadrans. Dziś wrócimy do części gramatyki zwanej słowotwórstwem.
I będziemy tworzyć przeciwności przymiotników za pomocą przedrostków.
Przedrostki stawiamy przed wyrazem i po angielsku nazywają się one prefix. Pre oznacza właśnie przed.
Poznasz dziś różne przedrostki, ich znaczenie, zasady użycia, a także ciekawe wyjątki i pułapki językowe.
Będziemy tworzyć słówka takie jak unhappy, incorrect czy dishonest.
Jest masa wyrazów przed nami, także nie zwlekamy już dłużej.
I zaczynamy naszą lekcję. Temat wyczekiwany. Dziękujemy za komentarze <laughs> podpowiadające.
Mhm.
Więc tak, kiedy mówimy o tworzeniu przeciwieństw w angielskich przymiotnikach, to najczęściej myślimy o przedrostku, prefix un.
Un.
Tak, U N. Taki domyślny sposób na zaprzeczanie. I jeżeli nie wiecie, to wybierajcie un.
Okej. Często pewnie trafimy.
Yeah, exactly. W dziewięćdziesięciu procentach przypadków będziecie mieć rację. Także będą takie dwa, un najważniejszy z nich. Więc z wyrazu happy, szczęśliwy, utworzymy nieszczęśliwy, czyli
Unhappy.
unhappy. Od wyrazu fair, sprawiedliwy,
Unfair.
niesprawiedliwy. Od wyrazu friendly, przyjacielski, przyjazny.
Unfriendly.
Fantastic. No i może od wyrazu safe, bezpieczny.
Unsafe.
It's unsafe. To jest niebezpieczne. Great. Warto pamiętać, że właśnie to un najczęściej używane takie nie. Ładny, nieładny.
Easy.
Easy peasy. Alright. Druga wielka rodzina tych prefiksów to jest in.
In.
Tak, I N. Pojawiają się najczęściej przy słowach z łaciny czy z francuskiego. No i to jest nasze właśnie znowuż nie. I tutaj będą takie przykłady jak od wyrazu poprawny, correct, utworzymy
Incorrect.
incorrect. Od wyrazu kompletny, czyli complete,
Incomplete.
incomplete. Czyli tutaj już nie będzie uncomplete, tylko incomplete. Od wyrazu aktywny, active,
Inactive.
inactive, nieaktywny. Od wyrazu dokładny, accurate,
Inaccurate.
inaccurate, tak.
Ale dziwnie brzmi.
Czy lepiej by brzmiało unaccurate?
I don't know. Ale w ogóle y, dziwnie brzmi.
It's hard to tell.
<laughs>
Inaccurate. No, to prawda. I jeszcze zróbmy sobie wyraz pewny, taki, czyli secure, bezpieczny. To będzie
Insecure.
Insecure, tak. Czyli tam mieliśmy safe, unsafe, a tu secure, insecure. No i powiem wam, że no te wyrazy trzeba się z nimi spotkać i je zapamiętać, bo co prawda jedyna zasada to jest takie, że no dobrze, tu jest in, częściej przy słowach z łaciny czy z francuskiego, no ale przecież nie będziemy wiedzieć, czy ten wyraz akurat pochodzi z tego języka, czy z jakiegoś innego.
Dokładnie.
Więc trzeba się z nimi spotkać i je zapamiętać. No albo zaufać intuicji, co mi brzmi lepiej.
Zawsze może nas ktoś poprawić.
It's true. No to spróbujmy naszej intuicji i zróbmy taki sobie quiz. Wybieramy między prefiksem in albo un i utwórzmy przeciwieństwa.
Okej.
Od wyrazu przyzwoity, decent.
Indecent.
Indecent, tak, nieprzyzwoity, nieprzyzwoite zachowanie, tak, indecent. Od wyrazu wygodny, comfortable.
Uncomfortable.
Uncomfortable, czyli niewygodna kanapa, tak jak moja, to będzie uncomfortable couch. Od wyrazu prawdopodobny, czyli likely.
Unlikely.
Unlikely. Good. It's unlikely that he'll come. Od wyrazu zwykły, usual.
Unusual.
Unusual. Yeah, that's quite unusual. To dość nietypowe, niezwykłe. Right. No i mówię, to jest taki wyraz, możemy sobie podstawić, prawda? Nie jesteśmy pewni, próbujemy inusual, unusual. Czasem to, co nam łatwiej jest powiedzieć, będzie dobrą odpowiedzią.
Cenne podpowiedzi to są.
Yeah. I od wyrazu dogodny, czasami też mówimy wygodny, czyli convenient.
Inconvenient.
Inconvenient, tak. Oto takie niewygodne, tak? Inconvenient, nie pasuje mi to. I to będzie też fajna różnica, bo często mamy problem z użyciem comfortable oraz convenient, bo i to, i to może oznaczać wygodny, prawda?
Okej.
Przypomnijmy, comfortable to jest wygodny w jakim sensie, Aniu?
Godny na przykład materac.
Mhm, tak, czyli siadamy i czujemy się w tym dobrze, albo jesteśmy w tym pokoju i czujemy się w tym dobrze, a convenient?
Mm, to taki bardziej metaforyczny?
Wygodny w użyciu, bardziej bym powiedział, czyli podręczny.
Okej. A, masz rację.
Prawda? Że o, to, że mam auto zaparkowane blisko bloku, to jest convenient.
To jest tak. Zwłaszcza zimą.
<laughs> Tak, tak, zwłaszcza zimą, to jak możemy na odległość jeszcze włączyć ogrzewanie, to już uh, that's convenient.
Otóż to.
No, jak nie macie żabki po drodze, no to to jest inconvenient.
That's true.
There you go. Także i pamiętajmy, że właśnie uncomfortable, ale inconvenient. Alright.
Coś czuję, że teraz będzie trudniej.
Tak, no rozkręcamy się, jak to zwykle bywa.
I teraz ten prefiks in ma swoje fonetyczne warianty, czyli takie, które ułatwiają nam wymowę.
Mhm.
Więc czasami to in będzie zastąpione im, gdy występuje przed literką M albo P.
Co jest dosyć bliskie, no, do ny.
Tak, punkt wymowy jest ten sam. M, P na ustach, także będzie zamiast na przykład wyrazu niemożliwy, to jest mission impossible.
Tak. Of course, Mission Impossible.
No właśnie, bo impossible byłoby trudniej wymówić. Także impossible. Il to jest nasz drugi wariant i on wystąpi przed literką L, tak jak w wyrazie legal na przykład, legalny, illegal, nielegalny.
Okej. Illegal.
I ir, I R, który wystąpi, jak się domyślicie, pewnie przed literką Exactly.
Przez R.
Także ze względu na łatwość wymowy będziemy mieli im, il, ir. Alright?
Okej, brzmi zrozumiale.
Dla ir jeszcze przykład może zrobimy regular, regularny, przeciwieństwo to
Irregular.
irregular, tak? Irregular. To r będzie złączone w jedno, irregular.
Irregular.
Exactly. No dużo łatwiej niż inregular. Chociaż my Polacy i tak nam dobrze idzie, bo mamy dużo zlepek spółgłoskowych w swoim języku i potrafimy to ogarnąć, ale ogólnie jest trudniejsze w wymowie.
Tak.
Dla nas wyraz chrząszcz to codzienność.
Jak coś może być łatwiejsze, to czemu by nie miało takie być?
Let's try it. Ok, to podajmy sobie kilka przykładów z im. Tak jak mówiliśmy, impossible. Od wyrazu grzeczny, uprzejmy, polite.
Impolite.
Od wyrazu doskonały, perfect.
Imperfect.
Imperfect, tak jest. Od, do, od wyrazu dojrzały, mature.
Immature.
Exactly. Także pamiętajmy, M P to pewnie będzie zaprzeczane przez im. Teraz mieliśmy nielegalny z illegal, to zróbmy też nielogiczny. Od wyrazu logical.
Illogical.
Exactly. Od wyrazu czytelny, legible.
Illegible.
Tak, no nie da się ciebie rozczytać. It's illegible. To jest nieczytelne, nie do rozczytania. No i inne przykłady z ir. Od wyrazu responsible, odpowiedzialny.
Irresponsible.
Irresponsible behavior. Od wyrazu istotny, relevant.
Irrelevant.
That's irrelevant. Tak, to zupełnie nieistotne, nieważne. Od wyrazu zastąpiony, replaceable.
Irreplaceable.
Fantastic.
Ten wyraz był w jakimś, jakiejś piosence. Ne-Yo chyba śpiewał coś tam. Nie pamiętam tytułu piosenki.
Mi się z Beyoncé bardziej kojarzy.
A może też to była Beyoncé.
Anyways, irreplaceable, nie do zastąpienia.
Dokładnie.
No i żeby nie było aż tak łatwo, tutaj są wyjątki. Oczywiście, że są wyjątki. Na przykład od wyrazu loyal, lojalny, będzie przeciwieństwo disloyal.
Mhm.
Disloyal.
Yep, także nie ma illoyal, niestety nie istnieje. No ale trzeba ich kilka po prostu zapamiętać. I są też wyrazy, tak, gdzie zaprzeczenie zmienia znaczenie. Dla przykładu wyraz unhuman istnieje i to oznacza coś pozbawionego cech ludzkich, a inhuman, bardziej popularne, opisuje coś okrutnego, nieludzkie.
Okej, unhuman.
To jest nieludzkie zachowanie. Inhuman.
Okej.
Podobnie wyraz amoral, czyli coś unmoral, czyli coś totalnie niezwiązanego z moralnością, a niemoralny, niegodziwy to jest immoral.
Okej. Czyli musimy uważać.
Yep. I przykład, który już kiedyś podawaliśmy, jadalny, edible, ma też dwa zaprzeczenia.
Tak.
Unedible,
Unedible.
czyli niesmaczny, taki, który nie da się, nie nadający się do jedzenia, bo jest ohydny. Ble, it's unedible, nie da się tego zjeść.
Albo jest niejadalne dla dzieci, bo
Nie, <laughs> to szpinak tylko. <laughs> W tym sensie, że nie smakuje, tak?
tak.
No, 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 tak. Ale jest też drugie przeciwieństwo, inedible.
Inedible.
I to jest niejadalny w sensie trujący. Ten grzyb jest inedible.
Okej.
Dlatego dla dzieci tak chciałem doprecyzować, no bo dużo rzeczy dla dzieci jest raczej takich it's inedible, w sensie, że nie powinno się tego jeść.
Nie, nie, nie. To takie, że normalnie by zjadło, tylko że akurat w ten dzień jest, nie jest niejadalne.
Got it. No to wtedy unedible. To spróbujmy sobie małym quizem znowu nowe wyrazy, zaufajmy intuicji i naszej wiedzy z wymowy. Zróbmy przeciwieństwo do wyrazu racjonalny. Rational,
Irrational.
irrational, tak jest, I R. Od wyrazu cierpliwy, patient,
Impatient.
fantastic, impatient. Od wyrazu, czyli I M, od wyrazu resistible, czyli taki, któremu damy się oprzeć.
Irresistible.
Irresistible, nie do odparcia, tak, tej pokusie nie uciekniemy. It's irresistible. Od wyrazu piśmienny, taki, który potrafi pisać, literate,
Illiterate. Ale trudny wyraz.
illiterate. Tak, czyli analfabeta to jest właśnie illiterate, niepiśmienny. Od wyrazu legalny, legitimate,
Illegitimate.
illegitimate, tak, to jest nielegalny albo nieślubny. I jeszcze zróbmy sobie wyraz moralny, moral.
Immoral.
Tak jak rozmawialiśmy, immoral to niemoralny, niegodziwy czyn. It's immoral. Tak nie róbmy. Good. W tej części poznamy sobie jeszcze przedrostek dis, który już był wspomniany przy okazji disloyal.
Okej. Tak, nielojalny.
I mamy tutaj takie wyrazy dotyczące w dużym stopniu lojalności, moralności. Jak uczciwy to będzie honest i przeciwieństwo
Dishonest.
dishonest. O lojalny, który już znamy, czyli loyal.
Disloyal.
Zorganizowany. Organized.
Disorganized.
Disorganized. Super. I zróbmy jeszcze sobie od wyrazu respectful, czyli pełen szacunku,
Disrespectful.
czyli lekceważący, nie okazujący szacunku. Disrespectful. Takie zachowanie, takie, taka firma. <laughs> Disrespectful. I co ciekawe, samo dis nie zawsze oznacza takie stanowcze nie, czasem sygnalizuje odwrócenie akcji albo czegoś brak. Tak jak w słowie disinterested,
Mhm. Disinterested.
ono oznacza kogoś bezstronnego.
Okej.
Mhm. Ktoś, kto nie jest zainteresowany, jest bezstronny. Disinterested. No ale mamy też wyraz uninterested
Mhm. Un- uninterested.
i to jest osoba rzeczywiście niezainteresowana, w sensie znudzona.
Okej.
Taki uczeń na lekcji nudnej. O, uninterested student. Right? Podobnie zresztą będzie z wyrazem właśnie tym organized. Disorganized.
Mhm.
Coś jest w chaosie, tak można by powiedzieć.
Coś jest tak, coś się dzieje, ale jest bez planu.
It's disorganized. Tak, tak, tak. A wyraz unorganized oznacza, że jest brak organizacji, w sensie, że jest taki stan tymczasowy.
Okej.
Alright? I chyba dobrze to zobrazować na przykładzie wyrazu group of students, grupy uczniów.
Okej.
Jeżeli mamy unorganized group of students, to jest to grupa taka nieformalna, która jest niezorganizowaną grupą uczniów.
Okej.
Nie jest to formalnie grupa, żadne stowarzyszenie, zrzeszenie, klasa.
A, okej, no tak. Mhm.
Unorganized, ale disorganized group of students, no to jest grupa, która porusza się w chaosie, czyli są formalnie na przykład klasą, ale mają super bałagan w tym, co się tam dzieje.
Mhm, ale bywa i tak.
There you go. Kiedy natomiast chcemy wskazać, że coś zostało zrobione źle, to sięgniemy po przedrostek mis.
Miss.
Tak jak jest wyraz misunderstand, czyli błędnie zrozumieć.
Nieporozumienie.
Tak, to jest coś innego niż I don't understand, czyli nie zrozumiałem całkowicie.
Mhm.
I misunderstood, zrozumiałem błędnie. Także mis oznacza błąd. Tak jak w tych wyrazach od wyrazu leading utworzymy,
Mhm. Misleading.
czyli mylący, wprowadzający w błąd, prowadzący do złych konkluzji albo miejsc. Misleading.
Często tak bywa.
Od wyrazu trustful, ufny będzie
Mistrustful.
mistrustful. Od wyrazu guided,
Misguided.
czyli podobnie jak misleading, taki fałszywy, prowadzący do błędu, mylny. I właśnie od wyrazu informed,
Misinformed.
Źle poinformowany. Alright? Czyli misinformed, źle poinformowany, czyli dostał informacje, ale błędne, a disinformed, bo też jest taki wyrazik,
Dużo dzisiaj jest.
celowo podano mu złe informacje. Tak jak jest dezinformacja, disinformed.
Okej. No, o, to jest właśnie disinformation, no.
Yeah, exactly. Czyli celowo wprowadzony w błąd. Coś innego niż misinformed. Alright, to czas na quizik ostatni w tej lekcji. Dodajemy albo dis, albo mis.
Dismiss.
Yeah. Od wyrazu judged, oceniony.
Misjudged.
Misjudged, źle oceniony, błędnie oceniony. Good. Od wyrazu satisfied, zadowolony.
Dissatisfied.
Yes, I was dissatisfied with this dessert. Tak, byłem niezadowolony. Od wyrazu abled.
Disabled.
Yeah, disabled, tak? Osoba niepełnosprawna. Disabled. Od wyrazu understood.
Misunderstood.
Misunderstood, źle zrozumiany. Fantastic. Na koniec warto wspomnieć o ciekawostkach. Po pierwsze, istnieją słowa, które wyglądają jak negacje, ale nimi nie są. Czyli to, że poznaliśmy dzisiaj te przedrostki, to nie doszukujmy się ich totalnie wszędzie i nie dopatrujmy się drugiego znaczenia jakichś wyrazów.
Okej.
Czyli, nie wiem, wyraz understand, tam nie ma un i wyrazu understand.
A, masz rację.
<laughs> Tak.
A to jest po prostu całe znaczenie to jest.
Yeah. Wyraz insert to samo, tam nie ma in i cert, czyli involve, inspire, ok? Nie wszystko, co się zaczyna od tych dwóch czy trzech literek, które dzisiaj poznaliśmy.
To są przedrostki.
Exactly. To jest pierwsza rzecz. Po drugie, mamy takie wyrazy, które się nazywają lonely negatives, czyli to są samotne przymiotniki <laughs> negatywne.
<laughs>
I to są przymiotniki, które istnieją tylko w negatywnej formie, czyli nie ma ich pozytywnego znaczenia. I tutaj będzie taki przykład jak wyraz nonchalant.
Mhm, to z francuskiego.
Nonszalancki, tak, nonchalant. Nie ma wyrazu chalant po angielsku.
No, a nie ma szalancki wyrazu.
<laughs> No nie ma. Exactly. Nonchalant. Także non, tak, jest przedrostkiem, ale nie, wyraz chalant nie istnieje. Albo wyraz disheveled.
Disheveled.
Tak, disheveled, no, rozczochrany, taki zaniedbany. Nie ma wyrazu sheveled. I kolejny, ostatni przykład to wyraz ineffable,
Ineffable.
co oznacza niewypowiedziany, niewyrażalny słowami.
Okej.
Ineffable. No i nie ma czegoś takiego jak effable. Jest jeszcze kilka takich wyrazów i często były pozytywne przymiotniki z tą funkcją, ale teraz ich użycie jest super archaiczne, więc jakby ich nie było.
Zanikły. Język się rozwija cały czas.
Exactly.
I to jest już koniec na dziś. Mam nadzieję, że po tej lekcji poczujecie się o wiele pewniej w tworzeniu przeciwieństw przymiotników.
Masa nowych słów. Czasem to było proste un, ale ten dis i mis, ja muszę to sobie jeszcze poukładać.
No właśnie, pamiętajcie, że choć un jest naszym domyślnym wyborem, to warto mieć w pamięci też te inne przedrostki, jak in, im, il, ir.
Jeżeli chcecie wrócić do list słówek lub zrobić dodatkowe ćwiczenia z tego odcinka, to wszystkie materiały dodatkowe znajdziecie tradycyjnie na stronie kwadrans na angielski kropka pl ukośnik trzy osiem jeden. Link jest też w opisie tego odcinka.
A w darmowym materiale dodatkowym znajdziecie jeszcze informacje o przymiotnikach z non, jak w non-essential, anti, jak antisocial oraz counter, jak w counterintuitive oraz przedrostki mal i de.
Dziękujemy Wam, naszym patronom i patronkom. To dzięki Waszemu wsparciu ten kwadrans na angielski może się ukazywać regularnie.
Jeśli cenicie sobie to, co robimy i chcecie dołączyć do tej wyjątkowej społeczności, to zachęcam Was do postawienia nam jednej kawy miesięcznie przez patronite kropka pl ukośnik kwadrans.
That's all what we've prepared for you today.
Keep on learning English and try to use some new words from this episode.
We'll talk to you again next week. Bye!
Bye!